Dzisiaj zapraszamy Was na szybki unboxing nasadki termowizyjnej Avata sześćset pięćdziesiąt. W eleganckim etui znajdziemy nasadkę termowizyjną Avata sześćset pięćdziesiąt, mikrofibrę, kabel U S B C do szybkiego ładowania, instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną oraz akcesoria. Liczba przycisków funkcyjnych została ograniczona do minimum. Umieszczenie przycisków na górze urządzenia zapewnia prostą i intuicyjną obsługę. Zasobnik na dwa akumulatory osiemnaście tysięcy pięćset pełni również funkcję niezależnej ładowarki z zewnętrznego źródła energii. Co ważne, Avata może pracować na jednym akumulatorze, a ładowanie do stu procent trwa tylko godzinę. Model Avata sześćset pięćdziesiąt jest również dostępny z wbudowanym dalmierzem. Jest to model Avata sześćset pięćdziesiąt L I R. Urządzenia te charakteryzują się niewielkimi rozmiarami i niską wagą. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.